To ja głodna przyszłam zjeść, a ty mi tu zjesz.
Baba, ale dobre, tak? Bułki dawno nie miałaś? Nie jadłaś? Nie jadło dziecko bułki dawno?
Stygnie. Najpierw tego to już nie dostaniesz, bo najpierw kaszka, dopiero chlebek. Bo potem nie będziesz chciał. Nie ma. Nie ma.
Ma.
Dobra, dziadek, weź ją, ja się najem, bo najpierw y, to przestyknie i zaraz jej kaszkę dam i dopiero.
Ma.
O mój Boże, co ona wyprawia. Ma. Zaraz ci babcia da kaszkę, dopiero potem kanapkę.
O, dorwie się tam do, do lodówki.
Do czego? Weź ją stąd,
Nie. <laughs> Nie.
bo ja muszę zjeść. Tak to ona będzie patrzeć.
O.
Nie ma. Nie ma, Basiu.
O.
Zaraz będzie kaszka, będziemy kaszkę jeść. Dziadek, chodź, przecież mówię coś do ciebie, bo tak to się naje i kaszki nie będzie.